Wielu z nas mierzy się z lękiem, a często jest to główny wróg podejmowania nowych wyzwań, wiary w siebie i zaufania sobie. Tym razem zapraszam Cię do spotkania z Twoim lękiem przed wystąpieniami i skutecznego uwolnienia się spod jego wpływu. Nazywam się Anna Godlewska, jestem hipnoterapeutką, life and business coachem i trenerem. Za pomocą hipnoterapii pomagam uwolnić się od blokad i ograniczeń z przeszłości, aby działać w pełni swojego potencjału. Czy wiesz, że lęk może być konsekwencją naszych myśli lub działań? Może też mieć swoje podłoże w przeszłych doświadczeniach. Podczas hipnoterapii możesz odkryć źródło i przyczynę swojego lęku. Natomiast pracując z tą medytacją, pomożesz sobie uwolnić się od lęku przed wystąpieniami, mówieniem przed zespołem, przemówieniami na konferencji, czy też mówieniem przed większą grupą ludzi. Dodatkowym bonusem będzie to, że zapiszesz w sobie nowe przekonania, które będą Cię wspierały podczas realnego wystąpienia. Zatem zacznijmy. Znajdź już wygodną pozycję dla siebie. Ułóż wygodnie swoje ciało i sprawdź, czy każda część Twojego ciała ma wygodne podparcie. Wraz z wydechem zamknij oczy. Oddychaj. A pod zamkniętymi powiekami znajdź sobie jeden punkt. Odcień szarości. Tam zawsze pojawia się coś, co wyróżnia się w jakikolwiek sposób. I skup na nim uwagę całkowicie, pozwalając sobie odpuścić wszystko. Koncentrując uwagę na tym, co widzisz, resztę odpuść. I przenieś swoją uwagę, pozwalając koncentrować się wyłącznie na tym, co jest teraz, pod powiekami. A teraz przenieś swoją uwagę na to, co słyszysz. I znajdź jeden dźwięk, głos, pogłos, który przyciąga uwagę najbardziej. Pozwól na to, aby wszystko, co nie jest słuchaniem, odeszło. Tak jakby cała codzienność mogła stanąć dwa kroki za tobą. Jesteś tylko ty i nic więcej.
I przenieś uwagę na to, jak się czuje teraz Twoje ciało. Wyobraź sobie, że możesz wziąć głęboki oddech i przeskanować ciało w całości. Weź głęboki wdech i wypuszczając powietrze, znajdź część ciała, która przyciąga uwagę najbardziej. Pozwól sobie przypomnieć każdej części Twojego ciała, jak to jest, kiedy zasypia. Zacznij rozluźniać wszystko, co nie jest tylko wrażeniem. Przez chwilę koncentrując uwagę na powiekach. Pozwól im rozluźnić się do tego stopnia, żeby przestały działać. Pozwól im stawać się coraz bardziej ciężkimi. Sklejone tak, jak wtedy, gdy zasypiasz. Odprężając wszystko. Kiedy powieki stają się ciężkie, spokojne, zrelaksowane. Całe Twoje ciało rozluźnia się. W pewnym momencie już wiesz, że możesz wyłączyć je całkowicie. Puść, zdając sobie z tego sprawę, że im bardziej rozluźniasz się, odprężasz i wszystko, co nie jest komfortem, odchodzi, to czujesz się coraz lepiej z każdym oddechem. Ciało przyjemnie opada, odpręża się. Możesz poczuć przyjemny relaks w całym ciele. Oddychając spokojnie, pozwól sobie wrócić do przyjemnego rozluźnienia i poczuj, jak w tej przyjemnej ciszy pojawia się spokój umysłu. Pozwól sobie nawet głębiej i bardziej podążać za ciszą swojego umysłu. Wszystko, co nie jest jasnością, pozwól temu odejść. To tak jak stojąc w przyjemnym, spokojnym i bezpiecznym miejscu, możesz pozwolić sobie na to, żeby wszystko, co zbędne, myśli, wątpliwości, oczekiwania, zaczęły ulatniać się z przestrzeni Twojego umysłu, tak jak bańki mydlane.
Coraz wyżej i wyżej. A Twój umysł staje się jasny, spokojny, coraz bardziej. I w tym miejscu, bez względu na poziom odprężenia fizycznego, pozwól sobie poczuć się jeszcze bardziej zrelaksowany. W tym miejscu wszystko, co nie jest ciszą, spokojem, może odejść. Możesz wyobrazić sobie, że w tym właśnie miejscu całkowitego spokoju i wyciszenia możesz poczuć się jeszcze lepiej. Bardzo dobrze. To jest miejsce całkowitego spokoju, wyciszenia i dostępu do wszystkiego, co możesz odnaleźć w sobie, co już masz, a co być może było dotychczas przykryte, zakurzone i jeszcze nie do końca dostępne. To w tej jasnej przestrzeni wszystkich zasobów pozwól sobie znaleźć dla siebie wygodne siedzenie i rozgość się. A kiedy tak odpoczywasz i relaksujesz się coraz bardziej i bardziej, Twoja podświadomość jest gotowa, by objawić Ci pełnię tego, czego pragniesz najbardziej i poczuć się w pełni gotowym, odważnym, pewnym siebie, ciekawym siebie w nowym wystąpieniu. I możesz jeszcze nie wiedzieć, jak to jest tak się czuć. Pozwól na to, aby Twoja podświadomość odkryła właściwą drogę. Oddychaj. Rozluźniaj. Z pewnością znasz kilka osób, a przynajmniej jedną, którą cechuje wielka odwaga, gotowość do działania mimo odczuwanego lęku, pewność siebie i lekkość w tym, co robi. Taką, która występuje przed małą i dużą publicznością i robi to z lekkością.
Przywołaj teraz taką znaną Ci osobę. Może to być osoba, którą znasz osobiście, albo tylko z widzenia. Może to być osoba, którą widziałeś w telewizji lub na jakichś filmikach w internecie. Niech to będzie osoba, którą podziwiasz, oglądając jej wystąpienia. Może widziałeś ją podczas konferencji, warsztatu, w którym ostatnio uczestniczyłeś. Przywołaj obraz tej osoby teraz. Niech pojawi się w Twojej wyobraźni. Zobacz całą jej postać. Zauważ każdy szczegół. Jak wygląda, jak jest ubrana. Zobacz ją, jak przemawia. Albo w innej sytuacji, która najlepiej pasuje do niej. Ja nie wiem, co ona robi, ale ty widzisz to doskonale. Przyglądaj się. Dostrzeż, jak gestykuluje. Zobacz, jak się porusza. Zauważ, jaki ma wyraz twarzy. Wyczuj, jaką energią emanuje. Przyglądaj się jej z ciekawością i uwagą. Zauważ każdy gest, mimikę. Odczuj jej emocje i poczuj je w sobie. Czy wiesz, że ona też się boi? Jednak jest u niej chęć działania dużo większa niż ten lęk, który czuje. Po prostu decyduje się i robi to mimo lęku. Ty też tak możesz. A teraz wyobraź sobie siebie na scenie. Zobacz, jak stoisz na scenie, bo już za chwilę zacznie się twoje wystąpienie. Weź głęboki wdech i zrób wydech i usłysz bicie swojego serca.
Być może delikatnie czujesz poddenerwowanie. Jednak im dłużej oddychasz i koncentrujesz się na swoim oddechu, czujesz, jak uspokaja się bicie Twojego serca. Rozglądasz się po widowni. Dostrzegasz uśmiechy na twarzach wielu osób. Nawiązujesz kontakt wzrokowy z kilkoma z nich. Czujesz się coraz lepiej. A im lepiej się czujesz, tym bardziej rośnie Twoja pewność siebie. Teraz zobacz, jak uśmiechasz się do kilku osób, a w głowie zaczynasz liczyć od 1 do 5. Powoli skupiając uwagę na biciu swojego serca. Zaczynasz odliczać. 1. Czuję spokój w sobie, a każdy mój oddech napełnia mnie relaksem. 2 razy mocniej. Ufam sobie w pełni. Wiem, że dam sobie świetnie radę. 3 razy łatwiej. Wszystkie słowa, które mam przygotowane, przychodzą swobodnie, lekko, we właściwym momencie. Mówię spokojnie. Oddech płynie swobodnie, a ja czuję się lekko i przyjemnie. 4 razy głębiej. Odczuwam spokój i radość z tego, że mogę tu być. 5 razy chętniej podejmuję się takich wyzwań, bo już wiem, że z każdym wystąpieniem staję się coraz lepszy i lepszy. Znasz z pewnością też takie osoby, co wsiadają do samolotu zupełnie spokojni i zrelaksowani, czekając na to, aż samolot wystartuje, myśląc jedynie o miejscu, do którego chcą polecieć. Cieszą się już na te nowe doznania, których doświadczą w nowym miejscu. Ty też możesz poczuć taki spokój i relaks. Pozwól sobie na to, chciej tego, a będziesz to mieć naprawdę łatwo. To ty decydujesz, co czujesz w sobie. Zatem przywołaj taką osobę, którą znasz, która z lekkością i swobodą wsiada do samolotu i cieszy się tym czasem.
Oddychaj. Napełniaj się tą energią spokoju i relaksu. Poczuj, jak te wszystkie doznania zapisują się na najgłębszym poziomie Twojej podświadomości. Bo już za chwilę będę liczyła od 5 do 1. A kiedy powiem 1, otworzysz oczy napełnione odwagą, pewnością siebie i gotowością na swoje kolejne wystąpienie. 5. Poczuj, jak energia zaczyna krążyć w Twoim ciele, uruchamiając Twoje mięśnie. 4. Każdy kolejny oddech napełnia Cię pewnością siebie i wiarą, że dasz radę. 3. Poruszasz delikatnie palcami u rąk i u nóg, wracając do tu i teraz. Wyraźnie odczuwasz pomieszczenie, w którym jesteś. 2. Oddychasz głęboko, odczuwając wyraźnie swoje ciało. I 1. Otwierasz oczy, uśmiechasz się z ciekawością, gotowy na swoje wystąpienie. Dziękuję Ci za wysłuchanie tej mentalnej relaksacji. Znaczące efekty uzyskasz, praktykując ją przez kolejne 21 dni. Słuchaj jej tuż przed zaśnięciem, a proces ten zapisze się w Twojej podświadomości na gotowość do działania w nowy sposób, z poziomu pewności siebie i odwagi. Świadomie wybieraj swoje myśli i dbaj o pozytywne nastawienie. A jeśli potrzebujesz wsparcia w ruszeniu do przodu, w uwolnieniu się od przeszłości, czy pozbyciu się niesłużących ograniczeń i blokad, możesz skorzystać z hipnoterapii. Zapisz się na konsultację wstępną, a dowiesz się, jak pracuję i jak Ty na tym skorzystasz. Link znajdziesz poniżej. Zasubskrybuj mój kanał, a będziesz na bieżąco z kolejnymi nagraniami. Do usłyszenia. Ania.